Siemanko tu Janko widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Super Mario Wonder. Słuchajcie, ostatnio przeszliśmy Swamp Pipe Scroll. Słuchajcie, teraz yy, myślę, że pierwsze co rozbijemy sobie nasz pytajniczek. Dobra, bum. Bum. Dobra, tu zostawię to. A właśnie, co ten komin robi, bo tak sobie nie przypominam jakoś. Aha, dobra, tu wychodzimy na normalną powierzchnię. Okej. A wejdziemy sobie do tej mapki. Tu weźmiemy to chyba. To będzie lepsze. Mhm, dobra. No to lecimy. Okej. Słuchajcie, spróbuję się stąd wydostać.
What you gonna go with?
Okej, no to jest kwiatek, prawda? Dobra, no to bierzemy, skaczemy tu. Nie mogę tego rozwalić.
Tough choice.
Okej. Tu też nie mogę.
Why'd I take both?
Dobra, poczekajcie, wezmę sobie słonika. Okej. Trąbą też się nie da.
What you gonna go with?
Uuu.
Tough choice.
Dobra. O! Wyszłem! Ej, jak ja to zrobiłem? Dobra, yy, no to pum, tutaj gumby już nie żyją. Do widzenia, do widzenia państwu. Uuu, widzieliście jak poleciała? Helikopter, helikopter. Ja, jaka przestraszona jest ta gumba. I trzeba zabić siedem sów. Mhm. Aby otworzyło nam się... Aby otworzyło nam się przejście. Dobra, wiecie co? Yy, tutaj trzeba na nie naskoczyć. O, da się po dwie, tak jak w starym Mario. Dobra. Wyrzucam sobie kwiatka. No i teraz uwaga. Pum, pum. Czy trzy sowy. Dobra, tu są dwie. Dobra, mamy to. Okej. Dobra. Tu trzeba też chyba... Aha, dobra, bo tu trzeba gałkę w górę yy, dać. O, roślinki! Dobra. Kurczę. Co ten Mario robi? Ej, dobra, uwaga. Tutaj, dobra, już nie żyje jedna. Dobra. Jeszcze cztery. No jest bardzo ciężko tu ogólnie to zrobić. Dobra, idziemy sobie tutaj. Oj, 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 oj. Niedobrze bardzo.
Dobra, po, dobra, widzowie, tu muszę zrobić. Chyba że specjalna na złość mi zrobi gra i mi się nie uda. O, o nie, jestem małym Mariem. Kurde. Nie no i teraz nie mam szans. Widzowie, nie mam szans na przetrwanie. Takim bobaskiem. Dobra. Ej, czemu mi się to nie otwiera dalej? Ej, czy ja tu muszę serio zabić te sowy? Znaczy nie sowy, przepraszam, tylko te tutaj kwiat... O nie! Dobra, weźmiemy to drugie. Auto Super Mushroom. Kurde, mam jedno życie. Dobra, i znowu jestem tu. Trzeba zabrać słoniki na zapas, słuchajcie. Dobra.
What you gonna go with?
Wchodzimy tu jeszcze raz. Poczekajcie, tu trzeba... O, jest dobra. Okej. piętnaście sówek trzeba zabić. Dobra, bo już teraz to zrozumiałem. Chyba że tam ten... Y, ja nie zrozumiałem właśnie, o co chodzi, bo to jakby... Nie, że nie zrozumiałem, bo... Nie wiem, na początku chyba... Nie wiem, czy ja dobrze myślałem, że ja muszę je zabijać, czy co? Ale widzicie, jak ich zabijam, to y, zmniejsza się ten wskaźnik tu. Więc myślę, że powinienem je po prostu zabić. Dobra. Tylko roślinki, kurczę, najgorsze. Ty, p, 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 p. P, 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 p. Dobra. Kurczę. Roślin... O! Patrzcie, to spadło. Dobra, bierzemy słonia. Uuu, widzieliście jaki piękny knockout? Mm. P, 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 Dobra. Nie żyje. Dobra. No, wychodźcie roślinki, nie bójcie się. Dobra, jeszcze dwie. W ogóle jak sami widzicie, tu się da y, ten, to nie łapać, tylko da się je bardzo fajnie, o, o właśnie podbijać. Widzicie? Uuu, jaki piękny... No... <clears throat> nie, nie wiedziałem o tym. No, jeden, jeden jeszcze. Jeden to go. Trzeba ją znokautować.
Dobra. Pyk. Uwaga. Nie dedną znowu. To była lipa trochę. Czekajcie, dobra, no to... Ale co ja mam tu teraz zrobić? Ej, czy ja mam znokautować tą jedną jeszcze? Już teraz, jak sami widzicie, została ta jedna roślina. Ja nie wiem, czy ona cały czas będzie już tam wychodziła, czy gdzieś indziej. Ej, nie gadajcie, że ja nie mogę na nie naskoczyć. Właśnie też z innych kominów, a nie tylko z jednego. Ej, nie, bo one będą mi tak specjalnie na złość teraz robić. A tym tyłkiem ich pewnie nie zmiażdżę. Może w końcu ogarnę, jak to zrobić. Dobra. Czekajcie, idę tu. Roślina, no. Dobra. Ej, bo ja znowu nie rozumiem, o co tu chodzi teraz. Już mi się pomieszało. Dobra! Ej, otworzyło się, okej, bo... Dobra. Wychodzimy. Ej, widzowie, nie mówcie nawet, że tu trzeba znokautować te, te, no... Yy, nosorożce. Tak, bo tu trzeba znokautować, dobra. Czekajcie, tego ziomka trzeba sprowokować. Cześć, cześć, cześć. Ten Grześ. Ui. Jeszcze jeden.
Oh no!
O nie! Widzowie! Tylko że... Patrzcie, co się stało.
What you gonna go with? Wowie?
Mam zero żyć. Trzeba coś z tym zrobić. Okej.
Tough choice.
Okay. Na razie wezmę kwiatka, widzę, bo słonika mi szkoda marnować.
Why not take both?
Dobra. Nie, dobra, od początku, ale przynajmniej już wiem, o co chodzi. A, to patrzcie, ja tu zrobię tak. Nie da się tego rozwalić kwiatkiem? Dobra, nie da się. Okej, no to słonika bierzemy, no i patrzcie. Bum! Teraz uciekamy, bierzemy kwiatka. No i S S i to bardzo proste, tak się gra w tę grę. To jest ta słynna gumba. Ona sobie chrapie. Aha, okej. Jej nawet ta taka bańka z nosa, czy tam, no, czy tam z buzi wylatuje. Dobra, już nie żyje. O, już jej nie ma, zmyła się. Dobra, ich już też nie ma. Widzowie, jak się przestraszyłem, że już dotknę tej gumby kolejnej. Ale na szczęście nie dotknąłem. Miau, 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 miau. Dobra.
Okej, no to teraz tak zrobię. Aha. Ej, nie no, ja dalej nie kapuję za bardzo na, te, na tych roślinkach. Dobra, ale biorę słonia. No daj się znokautować roślinki. Aha, dobra, widzowie, to ja tu będę je cały czas rozwalał. Jeszcze cztery trzeba zabić. Okej, no to pum, bum. Jeszcze dwie. A to z nimi pójdzie. O kurde, ej widzowie, teraz trzeba mega uważać, bo tu jest akurat dość ciężko już. Kurde, za wcześnie. Za wcześnie to puściłem. O, depczę, depczę, depczę. Kurde. Bo one wchodzą do tego komina. Aha. Ej, no. No nie, kurde, to nie przelatuje, niestety nie ma tak cudownie. Dobra. A w końcu to jest Mario Wonder, czyli cudy. Cudów. No nie, no. Kurczę, źle sobie skoczyłem w ogóle. Dobra, pyk. Nie, no nie. O kurczę! Ale bym zrobił tą roślinę. Źle, źle killa sformułował. O! Dobrze! Mamy. Źle killa zrobiłem tam. Okej. Pyk. Okej. Nosorożce teraz. Dobra. W ogóle nie wiem, czy wiecie, że ja mogę jechać na tych nos nosoro nosorożcach. Żeby mi kurczę znowu jakiś nie, czasem no. Nie. O kurde. Ej, widzowie, trochę się przestraszyłem tego jednorożca. O kurde, dobra. Siemaniu. A ja sobie lecę. Helikopter, helikopter. Hm. Dobra. Uwaga. Tum! Udało się. Dobra. O, skończyliśmy to, widzowie. Tak! Udało się! Jest! Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Wonder Seed mamy. Dobra. Jej! Kończone. Wreszcie. Widzowie, piszcie komentarze, czy jak ktoś ma już to Mario Wonder, czy udało wam się to przejść? Bo jeśli tak, to yy, gratulacje. Yy, sami widzieliście, że ja się musiałem dość sporo męczyć.
Mm. Wiecie co? To zostawię. Difficulty dwie gwiazdki, dobra. Ej, widzicie? To zrobiło mnie dużym. Dobra, poczekajcie, a co to, co to są te takie o pierdzioszki, takie zielone? Ej, dobra, skaczę. Aha, dobra, ich się normalnie zabija. Ym, przepraszam, czemu ten komin się... No wiecie, no. Czemu ten komin się wysunął? Wysunął znaczy się. Dobra, tutaj skaczemy. Pyk. <gasps> Nie! Kurde, kulka spadła mi na tego tutaj, o, tego typa kulka. No nie, no, no bez jaj, widzowie, że tam jeszcze kulki są. No to jeszcze lepiej, widzowie. Dobra, poczekajcie. Tutaj, dobra. Dobra. Nie. Nie dla pieska. Aha. X D. Dobra. Niestety. Dobra. Ale dostaję dodatkowe pięć żyć. Okej. Ej, bo już się przestraszyłem, że trzeba będzie od nowa to robić, czy coś. Dobra, zapisało się to. Okej. Tam, tam jest ten komin. Dobra, wchodzimy. I tutaj już mamy rozbite, no to to. Lecimy. <clears throat> Powinno się teraz udać. Yy, to bierzemy. Bo to mi dało grzybka, widzowie. Dobra. Puk, rozbijamy. Okej, i teraz musi się udać. Dobra. Tego, tego pierdzioszka skoczymy. Tam jeszcze są jakieś nagrody, dobra. Nie, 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 nie. Pyk, pięknie. Dobra. Pum! Ui! Pociąg robi ciuf, ciuf. <laughs> Dobra. A Mario hop hop. <gasps> A! Kurde. Spadło mi to na głowę. Ja nie mogę. Widzowie, co tu się stało? Mhm. Dum. Dobra. Pum. Pomału. Dobra, idziemy O. Kurde. Kwiatek! Dobrze! No nie, znowu ten pierdziuszek. Dobra, ale już go nie ma. Już go nie ma. Zniknął. Nic nie zrobi te twoje kuleczki, pierdziuszeczki. Heniek. Nie, no serio, wszędzie teraz są te małe takie... No. Te małe śmierdziuszki. Dobra, tu, tutaj sobie nie wejdę. O nie, znowu tu... <gasps> Nie, nie! Kurde! Ale zmarnowałem szansę.
Love that sound. Love that sound.
Nie da się, dobra.
Love that sound.
Dobra, już nie musisz paplać kwiatek. Czy mi na kwiatka? Nie da mi kwiatka, dobra.
Yeah.
Okej, tu pewnie coś będzie jeszcze. O, dobra. Spoko. Nie! Nie! Mhm. No dobra, jestem tu. Jestem tu, gdzie byłem. Nie wiedziałem, że w ogóle tam są jeszcze te kwiatki ze starego Mario. Wyobrażacie to sobie? Skaczemy. Dum, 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 dum. Skok, skok, skok. O, dobra. Się zmniejsza. Tylko poczekajcie to. Ja, on jeździ na tym kominie normalnie. Tylko że niestety... Te, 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 o, no. Wiecie to. Jakbym był słoniem, to wiecie, że ja bym to rozwalił. Bo słoniem się tu da najwięcej zdziałać.
This pipe, it can't hold us.
Kurde. Tam jest jakiś pow. A to chyba wybucha ten. No nie? No. O, dobra. Mamy flagę. Jest! Udało się, widzowie. I... I... Mamy to! I Wonder Seed! Pięknie! Okej.
Thank you.
Papa grzybek. Ta la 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 la. Dobra. Okej. Dobra, widzowie. To jeszcze myślę, że zahaczymy o Bowsera. Yy, I będziemy kończyć. Dobra, więc Bowser. Okej. Oh my god, ej, widzowie, robi się strasznie.
Here we go.
Okej. Here we go. Mm, no to to weźmiemy, to jest najlepsze.
Ew.
O kurde.
What am I looking at?
Dobra. Ej, widzowie, co tu się dzieje w ogóle? Co to jest? Ej, widzowie, co to jest? Co to jest? Ej, czemu ja przez to prze... Aha! Bo tu o to chodzi, nigdy się jeszcze z czymś takim nie spotkałem. Aha, czy to mogę normalnie rozwalić, czy co? Słonik! Bierzemy. Na razie kwiatka, bo nie chcę słonika zużywać. Dobra, nie mogę tu wejść. Ale tu mogę, okej, no to pyk. Dobra, to już nic nie ma, nie ma nic. Okej, no to pędzimy dalej. O nie, widzowie, to są te takie, no, żółwiki, które rzucają, w sensie pancerniki to są bardziej, które rzucają tymi takimi pineskami i to jest, to jest po prostu, ja pamiętam ich ze starego Mario, jak y, oni ten, y, dawali czadu tymi pineskami, y, wiecie, jak był Bowser, albo Bowser rzucał, albo właśnie rzucały te y, żółwiki, czy tam pancerniki, to y, ich było bardzo ciężko pokonać. Albo trzeba było ich przeskoczyć, albo po prostu lecieć jak najszybciej, żeby tylko, y, wiecie, żeby się tylko nie zabić. Jak się przestraszyłem, ej, ja myślałem, że serio go dotknę już. A czemu tam nie mogę? Hmm, smutno mi. Dobra, tu, tu też nie mogę? Nie mogę, no dobra. Ale może być. Pyk. Pyk. Dum. Teraz pyk, pyk. Jest, mamy chorągiewkę. I słonika zapasowego. Dobra. Tutaj kupa trupy. Kupy trupy zaś się idą, widzicie? O! Ej, wlazłem gdzieś. O, kwiatek. Ej, tu się coś... Co się stało? O kurde, ej, widzowie, coś się dzieje. Jezu, jak się przestraszyłem, czy już serio wszystko się zapada? A! Ej, ratunku widzowie, tylko wy mi możecie teraz pomóc, klikając łapeczkę w górę oraz subika na moim kanale. To mnie uratuje przed tymi kominami złymi. A, zapada się. O nie! Ej, co się stało właśnie? Co się właśnie stało teraz? Dobra, dziesiątak. Bierzemy go. Ej, jaki fart to był. Ten, ta dziesiątka to był taki fart. O, Wonder Seed! Bierzemy.
All right!
Jej! No i normalnie spokojnie już jest.
Wowie zowie!
Dobra. Uuu, dobra, widzowie. Ostateczna walka. Dobra, wylosowałem słonika, widzieliście to? Dobra. Chodzimy. O! Mm, przepraszam, czy ja to z nim mam walczyć? Aha. Mm, nie wiedziałem, że jest taki... Jest tu... Ej, mocny jest. On nie jest słaby. On jest mocny, dobra. Aha, i teraz go trzeba uderzyć. Hmm? Dobra. Yeah, on jest taki mini, ale taki wielki. Wielki Mario, mutant. Bu! Uuu, widzieliście, jak mu ten yy, przywaliłem? O nie! Ej, bo teraz ja jestem bambikiem. Co ja... Dobra. Ej, grawitacja się coś zmieniła, widzicie? Patrzcie. Ej, milimetry, ja bym go dotknął, na serio. Dobra, trzeba go uderzyć. Nie! A co ja mam teraz? Co? Dobra. Dobra. O, uderzyłem go. Udało się. Dobra. Pum! Dedasz! Nie masz szans, Heniek. Pum! Ej, czy ja go pokonałem? Czekajcie. Pokonałem go! Ui! Udało się! <gasps> Co to za nasiono? Wow! Royal Seed! Królewskie ziarno. O ja! Jeszcze mam zdjęcie, jak na nim robię jumpa. No i mamy! Nie ma żadnego zamka Bowsera, mamy piękny zamek. Nasz, nasz! Nie twój, Bowserku. No to nara! Bum! Nie ma już Bowserka. Już nie ma Bowserka. Zmył się. Zmył się. Dobra, słuchajcie, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Więc kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!